Siema YouTube, z tej strony Krzysiek Szatrawski. Przed Wami recenzja iPhone'a dwanaście Pro Max. W swoim filmie skupię się przede wszystkim na możliwościach aparatu wbudowanego w ten telefon. Zapraszam do oglądania. Zanim jednak przejdę do recenzji, zabieram sprzęt w plener, gdzie postaram się wycisnąć z najnowszego produktu Apple jak najwięcej.
Zanim dostałem ten telefon, zastanawiałem się, czy sześć i siedem cala to nie będzie już trochę przesada. Aczkolwiek muszę przyznać, że jeśli ktoś posiada względnie duże dłonie, nie powinno być żadnego problemu, aby obsługiwać ten telefon tylko i wyłącznie jedną ręką. Sprzęt wizualnie, jak i pod względem wykonania prezentuje się fenomenalnie. Aczkolwiek nie wyobrażam sobie użytkowania go bez jakiejkolwiek obudowy i to nawet nie chodzi o możliwość uszkodzenia, a raczej o odciski, które zostają na stalowej obramówce sprzętu. jedenastka Pro Max od wersji Pro różniła się tylko wielkością wyświetlacza i rozmiarem baterii. W przypadku dwunastek sytuacja wygląda już trochę inaczej i różnic jest zdecydowanie więcej. Główny aparat, odpowiednik dwudziestu ośmiu milimetrów w przypadku pełnej klatki, posiada w wersji Max większy, mechanicznie stabilizowany sensor. Co to oznacza w praktyce? Powiększona matryca umożliwia między innymi łatwiejsze uzyskanie niższej głębi ostrości, a także odseparowanie tła od fotografowanego obiektu. Ta drobna modyfikacja jest naprawdę łatwo dostrzegalna i z pewnością przełoży się na atrakcyjniejsze, e, ujęcia, w których zależy nam na uzyskaniu rozmazanego tła. Ponadto również teoretycznie mniej trzęsienia podczas nagrywania filmów i mniej zaszumione ujęcia, e, przy gorszych warunkach oświetleniowych. Jednak jak pokazują liczne testy, różnice te są raczej nieznaczne i nie powinien być to główny argument przemawiający za wyborem wersji Pro Max nad innymi. Inny jest również teleobiektyw wersji mini i zwykłej dwunastce nie występuje on w ogóle. W przypadku wersji Pro mamy pięćdziesiąt sześć milimetrów, w przypadku wersji Max jest to sześćdziesiąt pięć milimetrów. Różnica teoretycznie nieznaczna, jednak większa rozpiętość ogniskowych pozwala na wykonywanie zdjęć o trochę odmiennej charakterystyce. Jeśli jedenastka Pro lub Pro Max znajduje się już w Waszych rękach, to nie będę Was namawiał do przesiadki na dwunastkę. Poza designem ciężko mówić o jakiejkolwiek rewolucji. Apple zaserwowało nam raczej subtelną ewolucję poprzedniego modelu. Jeśli posiadacie natomiast iPhone'a starszej generacji lub planujecie przesiadkę z Androida, to powiem Wam tak. Aparat zastosowany w dwunastce Pro Max to prawdziwa bestia. Stabilizacja, odwzorowanie barw i ogólna jakość obrazu są wręcz wybitne. Sprzęt pozostanie w moich rękach z pewnością na dłużej, więc jeśli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Na tą chwilę nie chcę obiecywać Wam żadnej kolejnej recenzji, jednak jeśli zostawicie lajka lub subskrypcję, to zdecydowanie zmotywuje mnie to do wrzucania dalszego materiału. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, strzała.